Przygotujmy sobie to, co i tak byśmy chcieli zrobić, a jak będzie potrzeba, że no kurczę, te ceny energii są już tak wysokie, że no nie dajemy rady, no to 2 miesiące, miesiąc formalności, pozwolenie na budowę, pak, pach i mamy gaz, nie? I możemy sobie to przepiąć, możemy sobie to zrobić i jesteśmy na gazie, nie ma najmniejszego problemu, nie? Oczywiście z kotłem na przykład peletowym i tak dalej, no to większego problemu nie ma, natomiast jeżeli ktoś jest...
No właśnie, jestem na zadupiu, słuchaj, i nie mam gazu.
No jeżeli jesteś w takiej miejscowości, w której nie masz gazu, no to wtedy masz tak, i chcesz mieć tą, bo teraz trzeba wyjść z tego, co ty chcesz, tak? Na przykład, no zakładam, że korzystam z pompy ciepła, ale co w momencie, gdy mam, no nie wiem, jakiś tam przerwę w dostawie energii typu 1-2 dni. Bo to, że ktoś daje, to nie znaczy, że wiesz, no, bo to się zemści, nie? To będzie płakał potem przy rachunkach za prąd. No i teraz ten...
No ale jak ma za darmo pompę, to jak będzie płakał?
Ale co z tego, że ma coś za darmo? No nie ma nic za darmo, no bo przyjdzie rachunek za prąd i to się <laughs> wszystko zemści, to tak nie działa i naprawdę ludzie są świadomi, ludzie nie są idiotami. Wiesz, to są zabezpieczeń pomp ciepła typu monoblok są chyba z 4, z czego na przykład...
Przypomnijmy <clears throat> naszym widzom, tutaj mamy chyba splita.
Tak, tu na pewno mamy splita.
Tutaj mamy splita, czyli połączenie pomiędzy jednostką zewnętrzną a wewnętrzną jest freonowe, czyli nam to nie zamarznie.
Freon.
W pompie ciepła typu monoblok
Tak, tak. Od razu wychodzą rurki z wodą.
z wodą i to jest newralgiczny punkt.
Czyli tu wychodzą dwa króćce z wodą, nie?
I to jest newralgiczny punkt.
Tak, i ten moment jest...
To, co wszyscy się boją, że to zamarznie, nie będzie prądu, panie, i pompę ciepła szlag trafi, nie?
No i teraz tak, i przy pompach ciepła powietrznych typu monoblok, no to jest takie ryzyko, nie?
Szukasz instalatora rekuperacji? Mamy dla Ciebie całą bazę sprawdzonych fachowców. Wejdź na www.pflex.eu, następnie odnajdź zakładkę Mapa instalatorów, wpisz miejscowość, w której budujesz dom, wyświetli Ci się mapa z zaznaczonymi pineskami firm instalatorskich. Możesz też skorzystać z listy po lewej stronie ekranu. Mapa instalatorów PFLEX. Wybierz doświadczonych specjalistów.
Są takie zawory nadmiarowo upustowe, Celaf chyba produkuje, to one,
Że w przypadku zamarznięcia spuści wodę. O to ci chodzi?
tak, ale teraz uważaj. Jak są, bo to jest fajnie, nie? Pasuje, no nie zamarzło, bo spuściło wodę, więc jakby nie zdążyło zamarznąć, rury mam puste, oczywiście wracam po urlopie, muszę napełnić instalację, bo nie działa, to jest sprawa, ale nie zamarzło, nic mi nie rozsadziło, wszystko jest super. Ale uważaj, sprawdź, jak wychodzą rury z wymiennika, bo często rury z wymiennika wychodzą górą. I tu ci będzie kropelkowało, czyli tu ci nie zamarznie, ale wymiennik, ale tu woda w wymienniku cały czas będzie i ona zamarznie i wymiennik ci rozsadzi. I dlatego Te zawory są takie średnie, nie? Trzeba sprawdzić takie rzeczy.
Słuchaj, ja pokazywałem przez długi czas naszym widzom na kanale pompy ciepła Easy Fast i szafę hydrauliczną, która miała... Cała kotłownia była właściwie jest w jednym urządzeniu wielkości lodówki i tam jest fajne urządzenie, taki UPS, który podtrzymuje właśnie pracę, krążenie wody na wypadek.
Tak, to jest bardzo dobre rozwiązanie. UPS jest bardzo dobrym rozwiązaniem.
Mhm.
Jak jest zbudowany, to jest super. Jak trzeba go zrobić na zewnątrz, też oczywiście można, tam tylko prąd doprowadzić, tam, bo to tylko chodzi o to, żeby tą pompką kręciło i to już wystarczy, nie? Więc to jest druga możliwość. Trzecia możliwość to zalanie tego glikolem, nie? To jakby tą sprawę załatwia, no bo nawet jak zamarznie, no to glikol nie zamarznie do minus 15, a żeby tam do minus 15 było, no to naprawdę to musiało tam być, nie? Czy minus 30, bo to tam to stężenie można sobie dobrać. No i to jest...
I bardzo smaczny jest glikol, tak wypisz sobie.
Tak, smakowałeś, tak? Ja nie.
<laughs> Nie, nie.
Ja nie. Natomiast jest nieszkodliwy, zależy jaki, nie?
Tak? Czy naprawdę?
Propylenowy, tak, jest.
Jak się dostanie do wody pitnej?
A test... No ale słuchaj, jeżeli masz na przykład monobloka, którego zalewasz glikolem i do tego wężownicę w CWU, tak?
Aha.
Która krąży ci to po monobloku, no to w wężownicy CWU oczywiście ma styk ta wężownica z wodą bytową, tak? Z zimną wodą, która podgrzewa się w tym zasobniku. To musisz zalać to glikolem, teraz żeby nie skłamać, etylenowym czy propylenowym. Jeden ma atest higieniczny, drugi nie ma atestu higienicznego. Czyli nic się nie stanie, jak się go napijesz. Jeden ma, drugi nie ma. Nie musiałbym sprawdzić. Zresztą ja o tym też mówię u siebie na kanale, czyli czym zalać instalację. Mam taki film, którym pokazuję wszystkie właśnie te glikole, wodę kotłową, wodę demineralizowaną i o tym tam jest, nie? Teraz już nie pamiętam, czy to jest jeden.
Dobra, słuchaj, my wchodzimy już w takie szczegóły tutaj techniczne.
No, wchodzimy w szczegóły, no to te szczegóły są u mnie, no są.
A chcieliśmy po prostu powiedzieć naszym widzom, czym ogrzać dom. No i czym ten, no jak możemy to podsumować, skwitować? No czym ten dom ogrzewać?
Wiesz co, to jest sprawa indywidualna. To naprawdę ciężko to powiedzieć, że mają ogrzać pompą ciepła, mają kupować pompę ciepła. Nie, bo jak ktoś ma stary budynek i nie zamierza go ocieplić, nie zamierza wymieniać stolarki, to absolutnie nie pompa ciepła. Natomiast jeżeli jest to nowy budynek i ma bardzo niskie zapotrzebowanie, pompa ciepła jak najbardziej tak, nie? To już jest, to jest indywidualna kwestia do rozważenia. To jest tyle aspektów, które trzeba wziąć pod uwagę, że takie powiedzenie grzej tym, no to by było bardzo nieprofesjonalne, nie?
Czyli nie da mi się, nie uda mi się wyciągnąć od ciebie tej informacji.
Nie, absolutnie, no nie, no to są... Nie uda ci się mi ode mnie się wyciągnąć nic.
No dobra, no to inaczej. A jakbym miał mieć dwa ciepła na wypadek, nie wiem, jakiegoś krachu, wzrostu cen energii albo gazu.
Wiesz co, ja to wtedy mówię inwestorom tak. Skupmy się na tym, co chcemy teraz mieć, nie? No teraz chcemy mieć na przykład to i to. A co będzie w momencie, w którym będziemy chcieli mieć coś innego? To się na to przygotujmy. Nie kupujmy tego urządzenia, które zanim to uruchomimy, to straci gwarancję i w ogóle bez sensu. Przygotujmy to. Na przykład jeżeli chcemy mieć kocioł gazowy, to przygotujmy sobie instalację wewnętrzną gazu, tak? Bo resztę powiedzmy będziemy mieli komin czy tak dalej. Przygotujmy sobie to na ten moment, ale nie występujmy do
Gazowników.
Do PSG, nie występujmy o zrobienie przyłącza, bo po pierwsze, jak wystąpimy, to musimy wykonać, musimy odebrać, musimy zamontować kocioł, bo nam gazownia nie odbierze. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, wjeżdża nam abonament. Trzecia sprawa, jak nie uruchomimy, to jest kara umowna, że się nie podpięliśmy, więc to się w ogóle nie opłaca, nie? I wjeżdża nam abonament zupełnie bez sensu. Przygotujmy sobie, w momencie, w którym będzie trzeba, zrobi się projekt na sam gaz, oni dociągną, gaz, kocioł się kupi, podepnie i to jest 5 minut, przepnie się tylko w kotłowni, temat znika. Więc jesteśmy przygotowani do tego, nie? Natomiast w momencie korzystania, jeżeli ktoś ma na przykład pompę ciepła i chce z niej korzystać i ma wiadomo, w domu wszystko na prąd, tak? Lodówka, tak, no standardowo rzecz, oświetlenie. Czyli ma jeden abonament z energetyki. Jeden abonament w miesiącu i żadnego więcej. I teraz, jeżeli ma do tego gaz, którego nie chce używać, ale ma być alternatywny, no to gaz chyba jest abonament najniższy, jeśli dobrze kojarzę, to jest coś około 45-50 zł miesięcznie. Czyli mamy 600 zł miesięcznie, 600 zł, przepraszam, rocznie, tylko dlatego, że mam alternatywę. Nie korzystam, ale mam. Za to, że mi po prostu skrzynka stoi w płocie i może nią popłynąć gaz, płacę 600 rocznie. To po co? Przygotujmy sobie to, co i tak byśmy chcieli zrobić, a jak będzie potrzeba, że no kurczę, te ceny energii są już tak wysokie, że no nie dajemy rady, no to 2 miesiące, miesiąc formalności, pozwolenie na budowę, pak, pach i mamy gaz, nie? I możemy sobie to przepiąć, możemy sobie to zrobić i jesteśmy na gazie, nie ma najmniejszego problemu, nie? Oczywiście z kotłem na przykład peletowym i tak dalej, no to większego problemu nie ma, natomiast jeżeli ktoś jest,
No właśnie, jestem na zadupiu, słuchaj, i nie mam gazu.
no jeżeli jesteś w takiej miejscowości, w której nie masz gazu, no to wtedy masz tak, i chcesz mieć tą, bo teraz trzeba wyjść z tego, co ty chcesz, tak? Na przykład, no, zakładam, że korzystam z pompy ciepła, ale co w momencie, gdy mam, no nie wiem, jakiś tam przerwę w dostawie energii typu 1-2 dni. Co u mnie jest?
Aha. No właśnie to u mnie też często występuje, bo w takim miejscu...
To wiesz co, to zależy od tego, jak jest przygotowany budynek, bo potrafimy przygotować tak budynek, żeby on miał tak dużą sobie akumulacyjność, żeby 2 dni ty nawet nie odczujesz. Temperatura ci spadnie o 1 stopień, może 1,5.
Mhm.
I ty spokojnie możesz do tygodnia, wiesz, bez tego prądu dać sobie radę, nie? Możesz kupić na przykład agregat. No i pomyśl sobie, jak często, wiesz, to trzeba spojrzeć w historię znowu, nie? Jak często u nas były te przerwy w dostawie?
Blackouty.
Tak, blackout.
Mhm.
Blackout był na przykład tam, no jest średnio 10 godzin w roku. Mamy po prostu dramat. No to 10 godzin w roku, agregat, który ci spali X, który będzie tylko do podtrzymania na przykład tam pompy ciepła, bo reszta ci jest niepotrzebna, no to jest jakiś tam koszt. No i sobie określasz, czy ten koszt w stosunku do tego, co by montaż i zakup kotła peletowego cię wyniósł, czy to ma sens, czy to nie ma sensu i tak dalej, i tak dalej. Poza tym jak kocioł peletowy będzie miał, no to też on potrzebuje prądu na <laughs> rozruch, nie? No bo Czy podajnik, czy cokolwiek, to tam pompki obiegowe, żeby to krążyło.
No i tu jest absurd, nie? Że dlaczego pompa ciepła nie?
No tak, no.
No bo jest na prąd. A jak nie mam prądu, to nie mam ogrzewania. Ale przecież nie masz tego ogrzewania również jak masz kocioł na drewno czy na węgiel, nie?
No tak, tak, tak. Tak, bo pompki nie chodzą. Kiedyś to było grawitacyjne, to były tam dwucalowe rury i one sobie tam grawitacyjnie to powietrze krążyło, ta woda krążyła. Natomiast w obecnych instalacjach, gdzie te rury są dużo mniejszych średnic, no to też jest, nie? W ogóle jeszcze tak mi się przypomniało, ja o tym też mówiłem u siebie na kanale, jak dobrać średnicę rur, bo to jest w ogóle, powiem Ci, dramat wśród instalatorów. Znaczy są tacy, którzy, wiesz co, na przykład od tych wody, czy od CO, jakkolwiek, nie?
Ale o których rurkach mówisz? Mhm.
Bywa tak, że jadę na inwestycję, znaczy nie moją, tylko jako na przykład inspektor, albo wyzywa mnie inwestor, bo mówi, no proszę pana, coś nie działa, by pan przyjechał, zobaczył, co to nie działa, bo nie wiemy, co to nie działa, inwestor, i wykonawca już rozkłada ręce i tak dalej, nie? Ja przyjeżdżam, a tam tak, z pompy ciepła czy z kotła gazowego wychodzi 3/4 rurka, nie? Do zasobnika wchodzi, wychodzi 3/4 jest króciec, nie? W zasobniku jest 3/4 króciec. No jaką rurką to połączyć?
Jedna, druga.
No to 3/4, nie? To jest, prawidłowa odpowiedź to jest 3/4. I teraz łączą to średnicą 3/4, gdzie przepływy są bardzo duże. Okazuje się, że kocioł zaczyna taktować, bo on nie ma, dostaje informację, że nie ma energii, że zasobnik potrzebuje energię. On tą energię dostarcza, jednocześnie nie jest w stanie przepchnąć przed tak niewielką średnicę tego czynnika, więc ma na czujce zwrotnej informację, nie ma rozbioru ciepła, więc jest wszystko ok i zaczyna taktować. Podaj ciepło, ciepła nie ma odbioru, podaj ciepło, nie ma odbioru ciepła. I zaczyna wchodzić w taktowanie, zaczyna wchodzić w błąd, nie wiadomo, co się dzieje. Wiesz, jakby jest dużo hydraulików nierozumiejących hydrauliki, niestety, nie?
Czy jednym słowem można powiedzieć, że im większy przekrój rurki, tym lepiej?
Niestety. Tak, często tak.
Aha.
Tak. Natomiast to też nie jest zasada. Chodzi o to, że to trzeba wyważyć, nie? No bo teraz musimy się trzymać raczej zasady, że tam powinno być około 100 paskali na metr i też prędkości w zależności od danego materiału. Ja o tym właśnie mówię i o tym jest cały film, więc to warto sobie zobaczyć. Natomiast no, takie połączenie, wiesz, no to już jest znaczy, że ktoś po prostu, nie wiem, no, był piekarzem, a stał się instalatorem, nie? Bo tak mu po prostu skusiło go te 18 tysięcy, o których wcześniej rozmawialiśmy, więc może się tak, zdarzają się też takie błędy, nie? To są takie błędy, wiecie, no podstawowe, ale jest też gro instalatorów, którzy po prostu dobrze robią swoją robotę, nie? I oni nie potrzebują projektu i oni po prostu z doświadczenia zrobią taką instalację, że ona będzie pięknie chodziła i tam no niewiele byś zmienił, żeby nie powiedzieć, że nic byś nie zmienił, bo jest wszystko dobrze, nie? Więc są też i tacy, no ale teraz, wiesz, jest inwestor, na kogo on trafi? On nie wie, na kogo trafi, nie?
Mhm.
No on trafi na gościa, który przyjechał, mówi, że wie, że zrobił, że on już robił 100 instalacji. Wiesz,
Czekaj, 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 czekaj. Jak to nie wie, na kogo trafi? Słuchaj, my tutaj na naszym kanale polecaliśmy wielu instalatorów i jeśli chodzi o montaże pompy ciepła i wentylacji mechanicznej i nie tylko, także polecam pogrzebać w historii.
No tak, tylko że wiesz, kraj jest bardzo obszerny. I tu ciężko powiedzieć, no tam polecasz kogoś z miasta X, no to wiadomo, że ta osoba no nie będzie, nie wiem, no masz instalatora ze Szczecina. No to przecież nikt nie zadzwoni do niego z Zakopanego, powie, panie, ja widziałem pana na kamerze.
Zadzwoni, zadzwoni, słuchaj, tylko czy on przyjedzie, nie?
No zadzwoni, tylko że ten, no właśnie, no to raczej nie przyjedzie, nie? Więc to są tego typu rzeczy, no a poza tym, wiesz, do tego się buduje tak dużo, że tych kilku instalatorów, których gdzieś tam na twoim kanale są, no to oni nie są w stanie obsłużyć przecież całego kraju i to chodzi o taki globalny problem, nie? A nie tylko tam, że ktoś jest czy nie ma, nie?
No tak, tak, oczywiście.
To tylko w tym sensie, no ale to taka jest rzeczywistość, nie?
Słuchaj, no znowu nie odpowiedziałeś na to pytanie.
Ale no i nie odpowiem na to pytanie, bo to zależy od sytuacji, zależy od każdego konkretnego przypadku. Każdy z inwestorów powinien to rozważyć. No. Ja też jakby świadczę takie konsultacje, czy telefoniczne, czy
A, czyli nie odpowiedziałeś na pytanie, żeby do ciebie dzwonili, nie?
Nie, absolutnie nie, to nie dzwońcie, no nie dzwońcie, no, nie dzwońcie, żeby nie było, że ja nie odpowiedziałem do tego, nie dzwońcie. Chodzi o to, że nie da się odpowiedzieć na to pytanie jednoznacznie, rozumiesz? Nie da się, no bo po pierwsze trzeba zapytać, jakie masz ten... Miałem ostatnio taką sytuację, słuchaj, zadzwonił do mnie klient i mówi tak, wie pan co, chciałbym pompę ciepła, jestem zdecydowany na pompę ciepła, powietrzną i tak dalej, nie? Ja mówię, dobra, jaki pan ma budynek? No tam 250 metrów, z lat tam 80., 90., piątką ocieplone już tak, że jest okej, nie?
No, to gitara.
Okna z 2000 chyba 5 roku wymieniliśmy, także no tak, taki mamy dom i to ten, nie? Ja mówię, dobrze, jakie ma pan odbiorniki ciepła? Grzejniki mam wszędzie. No dobrze, jaką temperaturę pan zadaje na swoich grzejnikach? No proszę pana, 50 stopni to jest zawsze, proszę pana, to jest zawsze, to jest plus 5, to my chodzimy, my musimy mieć w domu 23 i chodzimy na krótkich spodenkach, bo po prostu no tak lubimy, takie jest nasze, no tak ma być, nie? Ja mówię,
No ale słuchaj, dają to dotację, no to trzeba brać, nie?
no właśnie nie, no właśnie nie, no bo to, że ktoś daje, to nie znaczy, że wiesz, no bo to się zemści, nie?
Na pompę.
To będzie płakał potem przy rachunkach za prąd. No i teraz ten...
No ale jak ma za darmo pompę, to jak będzie płakał?
Ale co z tego, że ma coś za darmo? No nie ma nic za darmo, no bo przyjdzie rachunek za prąd i to się <laughs> wszystko zemści, to tak nie działa i naprawdę ludzie są świadomi, ludzie nie są idiotami, nie? To jest takie przeświadczenie, że o głupi, bo sobie tak zrobił. Nie, no po prostu albo gdzieś w swojej łatwowierności, naiwności dał się przekonać komuś do tego, albo po prostu no nieświadomy był, no nie miał wiedzy, nie? Natomiast to nie jest tak, że ktoś był świadomy i świadomie źle wybrał, nie? Bo chciał zrobić na złość sąsiadowi. No przecież jaką na złość zrobi sąsiadowi, że on ma pellet, a ja już mam pompę ciepła? No przecież ja, jeżeli to jest stara buda i będę miał rachunki za po 10, po 15 tysięcy, to ja sobie zrobiłem krzywdę, nie jemu. Przecież on nic z tego nie ma, on może być ewentualnie zazdrosny, co też jest jednym z najgłupszych grzechów, no bo to nic nie wnosi do niczego, nie?
Ale wracając do tego klienta, no i on do mnie mówi, że on musi mieć 22-23 stopnie zawsze w domu, krótki rękawek, 50 stopni na grzejniki to jest nic i on nie zamierza tego zmieniać, podłogówki tam nie będzie, ocieplał nie będzie, on tych, co chce wymienić pompę ciepła. Mówię, pan co, ja panu tego nie zrobię, bo to u pana nie ma sensu. I wytłumaczyłem mu, dlaczego to nie ma sensu moim zdaniem i powiedziałem, że no, to by było nieetyczne z mojej strony, gdybym ja to faktycznie wykonał, nie? Bo ja to mogę wykonać, to będzie działać, tylko mówię, pana rachunki po prostu zjedzą, nie? Może pan być Rockefeller, ale proszę sobie przeznaczyć te pieniądze w innym celu, a nie na to, żeby gdzieś tutaj...
A jak nie wie, co z pieniędzmi zrobić, to mu chętnie podpowiemy.
Nie, no to no, na przykład, no to w iZZi instalacje wam odpowiedzą, co zrobić z pieniędzmi, jeżeli nie wiecie, ale no to trzeba tak, więc ja na przykład odmówiłem, nie?
Tak jest.
Mimo że no, można było zarobić pieniądze, ale to nie o to chodzi, bo to naprawdę, wiesz, zepsuć sobie reputację, renomę, czy jakkolwiek, to można w moment, nie? To już lepiej rzetelnie, skrupulatnie iść krok za krokiem i to jakby to wraca, nie? Tak jakby ta wiedza, czy też to, że komuś dobrze doradzić, to wraca, nie? Bo to po prostu gdzieś tam procentuje i to jest dużo ważniejsze niż tam raz zarobić bezsensownie, no bo tylko żeby zarobić, nie? Na chleb to wiesz, wystarczy i 1000 złotych, nie?
Na bułkę.
Na bułkę to wystarczy. A więcej to są same zachcianki, to już nie są potrzebne.
<laughs> Tak. Dobra, słuchajcie. <clears throat> Czyli jak zwykle możecie na nas liczyć. Na pytanie nie odpowiedzieliśmy.
Nie wiem, czy jak zwykle, ale
<laughs> I polecamy się na przyszłość.
<laughs> do zobaczenia.
<laughs> Na razie, cześć, hej.
Cześć.